Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aqua aerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry cztery.
Dziś w wiadomościach. Z Krzeptówek do Ludźmierza, czyli strażacy u Gaździny Podhala. Wystawa obrazu Witkiewicza w zakopiańskiej Atmie. Dobry wieczór, dziewiątego czerwca, Paulina Bucała, zapraszam na wtorkowe wydanie wiadomości. Stało się już tradycją, że pod koniec czerwca strażacy biorą udział w samochodowej międzynarodowej pielgrzymce strażackiej. W tym roku spotkali się już po raz jedenasty. Zapraszam na materiał. Tegoroczna jedenasta samochodowa międzynarodowa pielgrzymka strażacka połączona została z piątą pielgrzymką motocyklową. Pielgrzymi wyjechali z sanktuarium Matki Bożej Fatimskiej na Krzeptówkach do sanktuarium Matki Bożej Ludźmierskiej Gaździny Podhala w Ludźmierzu. Z Zakopanego strażacy wyruszyli przed godziną jedenastą. W południe zostały poświęcone wozy strażackie. Na ołtarzu polowym w Ludźmierzu została odprawiona msza święta.
Ten szlak pielgrzymi przede wszystkim ze względu na pamięć, o której jesteśmy zobowiązani. Ja przypomnę, że dzisiaj obchodzimy dokładnie osiemnastą rocznicę, kiedy papież Jan Paweł drugi był na Krzeptówkach, był na tej ziemi, wspólnie razem z nami się modlił i dlatego też rano rozpoczęliśmy tą pielgrzymkę barką. Ale zobowiązani jesteśmy również jako katolicy świadczyć o naszej wierze. Stąd myślę, że ta pielgrzymka jest wyrazem również i naszej, naszej wiary, czyli pamięć, wiara, ale i wdzięczność Janowi Pawłowi drugiemu za to, że przez tyle lat nas, młode pokolenie, moje pokolenie umacniał, dawał wskazówki na życie. Jesteśmy za to wdzięczni i są wdzięczni również strażacy, którzy zawsze byli z Janem Pawłem drugim wtedy, kiedy przyjeżdżał do kraju. Zawsze strażacy na każdej uroczystości, na każdej pielgrzymce byli blisko papieża.
W pielgrzymce wzięli udział także druhowie z województwa łódzkiego, mazowieckiego, śląskiego oraz ze Słowacji i Czech. W sumie około dwa tysiące strażaków.
Pięknie wygląda strażak w mundurze.
Wielu marzy, aby takim być, ale dopiero później się okazuje, że na pierwszym miejscu jest służba, a dopiero potem honor. I ci, którzy nimi są, muszą sobie postawić bardzo trudne i bolesne pytanie. Czy to dobrze, że są? Bo prawda jest taka, że tam, gdzie człowiek stanie do szeregu, czy to sam, czy postawi go zwierzchnik, to trzeba stać mimo niebezpieczeństwa, czy też narażenia na śmierć. Dziś gromadzimy się tutaj u Matki Bożej, Gaździny Podhala, by Panu Bogu podziękować we wspólnej modlitwie za Jego opatrzność, która was wielu niebezpieczeństw chroni i jeszcze bardziej gorąco prosić o dalsze łaski. Przychodzimy prosić przez wstawiennictwo naszej Pani, naszej Matki, która, jak już wiele razy doświadczyliście, z wielką miłością przyjęła i przyjmuje każdego człowieka i nigdy nie zawodzi tych, którzy do niej zwracają się o pomoc.
W naszym województwie jest tysiąc trzysta pięćdziesiąt jednostek, w których pracuje siedemdziesiąt tysięcy ludzi. Strażacy, oprócz Powiatowego Dnia Strażaka Powiatu Nowotarskiego, świętowali osiemnastą rocznicę pobytu świętego Jana Pawła drugiego na ludźmierskiej ziemi. Podczas uroczystości minister spraw wewnętrznych nadał brązową odznakę Zasłużony dla ochrony przeciwpożarowej. W zakopiańskiej willi Atma od szóstego czerwca można oglądać portrety oraz obrazy olejne ilustrujące teorię czystej formy wykonane przez Stanisława Ignacego Witkiewicza. Co łączy malarza z Karolem Szymanowskim? Na to pytanie stara się odpowiedzieć Marcin Szkodziński.
W sobotę w zabytkowej willi Atma rozbrzmiała pierwsza sonata c-moll Karola Szymanowskiego. Została ona zadedykowana Stanisławowi Ignacemu Witkiewiczowi. Artyści przed laty spotkali się w pensjonacie prowadzonym przez matkę Stanisława. Burzliwą przyjaźń obu artystów odzwierciedla właśnie to dzieło.
Słuchając muzyki Szymanowskiego, oglądając obrazy Witkacego, można powiedzieć, że w tym okiełznywaniu szaleństwa jest metoda. Dlatego, że i w muzyce Szymanowskiego, i w malarstwie Witkacego jest pewna myśl. Także o czym jest sonata pierwsza Karola Szymanowskiego? Myślę, że jakby powiedział Witkacy, o dziwności życia, w którym spotykają się różne, powiedziałabym, kategorie wyrazowe. I spokój, i namiętność, i woda, i ogień, rozmaite żywioły, rozmaite kolory. Myślę, że Szymanowski malował dźwiękami swoją muzykę, tak jak Witkacy być może malował swoje Obrazy.
Pierwszą sonatę c-moll Karola Szymanowskiego wykonał młody pianista Piotr Kosiński, któremu nie tylko interpretacja, ale także skomplikowana forma sprawiły nie lada trudność.
Nie jest to utwór ani prosty dla pianisty, jako dla wykonawcy, ani utwór prosty dla odbiorcy czy słuchacza w związku z, z tą właśnie skomplikowaną, gęstą fakturą. Każdy, kto, kto przystępuje do pracy z, z takim dziełem jak pierwsza, na przykład pierwsza sonata Karola Szymanowskiego, musi się liczyć z pewnym, pewną koniecznością przestudiowania dokładnie wszystkiego, wszystkich wątków, wszystkich inspiracji i, i, i elementów różnych stylów, które się przenikają w, w tej muzyce, a dopiero później można, można próbować do, doszukać się tam czegoś osobistego, czegoś swojego.
Ekspresja muzyki Karola Szymanowskiego na czas wystawy połączona została z obrazami olejnymi autorstwa Stanisława Ignacego Witkiewicza.
Witkacy czystą formę właściwie w najlepszym wydaniu udało mu się zrealizować w dramacie. Powstało też kilkanaście czy no, kilkadziesiąt obrazów ilustrujących tą teorię. Z okazji roku Witkiewiczów postanowiliśmy je pokazać w oddziale Muzeum Narodowego w Willi Atma pod pretekstem, jakim jest przyjaźń Witkacego z Karolem Szymanowskim.
Na czas wystawy zostały także pokazane oryginalne portrety Karola Szymanowskiego wykonane przez Stanisława Ignacego Witkiewicza. Jeden z portretów namalowany został pierwszego kwietnia tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku. Witkiewicz, rysując portret, pozwolił sobie na mały żart prima aprilisowy i ramiona Szymanowskiego przybrały kontur grani czerwonych wierchów. Prezentowane portrety w Atmie na czas wystawy zostały podmienione na oryginały, gdyż na co dzień są tam jedynie ich kopie.
Dzisiaj to już wszystko. Na następne wydanie wiadomości zapraszam jutro. Spokojnej nocy.
Jedyna w Nowym Targu i najnowocześniejsza na Podhalu pływalnia, oferująca basen rekreacyjny, a w nim wodospad, gejzery wodne i powietrzne, ściana wodna, ławka z napowietrzaniem. Ale to nie wszystko. Mamy także saunę fińską, łaźnię parową, wodny tor przeszkód, ściankę wspinaczkową, grotę solną oraz punkt gastronomiczny. A dla chętnych nauka pływania, aquaaerobik, zajęcia fitness i masaże. To wszystko w jednym miejscu. Zapraszamy. Nowy Targ, Plac Ewry cztery.